Milo, a dlaczego ty jeszcze śpisz?
Bo są egzaminy.
U, co, ósmoklasiści dzisiaj? Na którą ty idziesz do szkoły?
Na dziesiątą trzydzieści.
Yy, jajecznicę chcesz?
Nie.
Dzisiaj są próbne egzaminy.
Do ósmoklasistów?
No, dzisiaj tak.
A ty na którą?
Ja o godzinę później.
Odprowadzić cię do szkoły? Tak jak to kiedyś robiłem?
Nie.
Co?
Nie.
Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Nie wiem, czy pamiętasz, jak rok temu mniej więcej mówiłem, że bardzo tęsknię za takim odprowadzaniem. Przypominają mi się jeszcze dwa lata temu, tak? Jeszcze dwa lata temu codziennie ich odprowadzałem.
No i teraz już nie musisz.
No ja wiem, że nie muszę, ale czy mogę? Czy nie będzie się wstydził ojca?
Normalnie masz.
Mogę, normalnie mogę. Jeszcze dwa lata temu ich odprowadzałem do szkoły i to było naprawdę przyjemne.
To jest
Już jest dzwonek. Dobra, to ja idę. Dasz buziaczka? Daj buziaka.
Mogę sobie zbić pionę.
Pionę? A buziaczka?
Nie.
Nie?
Nie.
Na razie, miłego dnia.
Elo.
Elo. Trzymaj się.
Żółta.
Oczywiście ja się cieszyłem z tego odprowadzania do szkoły, dlatego że miałem blisko do szkoły. Pewnie gdybym miał, musiał wsiąść w samochód i podwozić dzieci, no to nie byłbym z tego powodu tak zadowolony. Ale wiesz, czego się bardzo tak cieszę? Cieszę się z tego powodu, że Miłosz, w ogóle tak, jak już poza kamerą, w żartach oczywiście, buziaczki sobie przesłaliśmy. I tak wiesz, no w formie, w formie żartu. I to, co mi się podoba, że właśnie, że Miłosz taki jest, że pomimo swojego wieku, zostawiłem sobie torbę, idę na trening, że Miłosz pomimo swojego tego wieku, który, wiesz, to jest taki wiek trzynaście lat, czternaście niedługo, on będzie miał niedługo czternaście lat. To jest ten wiek, kiedy już dziecko, nastolatek się wstydzi i wiesz, jak najdalej od ojca. Ja chyba, te, ja, ja chyba taki byłem. Tak mi się wydaje. Dlatego jestem zadowolony, jestem dumny z tego, że Miłosz jeszcze właśnie taki jest i żeby on się nie zmieniał, żeby się nie wstydził. Według mnie odwrotnie to jest, że jeżeli ktoś jest taki i nie wstydzi się przy kolegach, nie wiem, uczuć do rodziców, jest pewny siebie, jest twardy. Dobra, trening, torba treningowa gotowa. A słuchaj, zobacz moje buty, jakie są strasznie usyfione. Mam nadzieję, że ktoś to potraktuje, że one po prostu takie są w oryginale. Czyli, że nie czarne, tylko to jest po prostu, to jest wszystko od, od gładzi. Że to jest taki zamysł, widzisz, artystyczny. Zobaczymy, jak jest, jaka jest waga. Waga z kamerą. A waga bez kamery sto piętnaście. Równiutkie, sto piętnaście. E, już się powycierałem, tego nie widać. E, pobiegałem troszeczkę, pochodziłem czterdzieści minut na siłowni. Muszę tą nogę rozruszać. Jeżeli nie wiesz, to powróciłem po kontuzji na jeden trening i, i szybko wróciłem z powrotem. Ale na szczęście ta kontuzja, która była ostatnio, już nie, nie przeciągałem, tylko od razu zszedłem, więc mam nadzieję, że szybko powrócę, ale muszę dużo biegać. Wydaje mi się, że ćwiczyć, ale nie ręcznie. <laughs> Oj, wiesz, że mnie boli, wiesz, że mnie w ogóle boli? Ile, ile waży kamera z tym? Można, obli- można było obliczyć, tak? Odjąć moją wagę przed ważeniem, znaczy przy ważeniu z kamerą, a później bez. Wiesz, że mnie po prostu boli, więc wyobraź sobie, że ja ile tam wyszło? Chyba dwa i pół kilograma.
Body z, ze statywem, tyle to waży i trzymaj sobie jeszcze. Czym, czym dłuższa ręka, tym jest gorzej, bo jest ciężej. Ale prawa od tego remontu, to mnie tutaj wszystko boli. No ja dobry jestem. Wiesz, co zrobiłem? Położyłem kluczyk i zostawiłem go sobie tutaj. Wezmę sobie takie y, chusteczki. trzy złote. Nawilżane. One do butów raczej nie powinny być używane, ale co tam. Mam do pani takie pytanie, bo chciałem wyczyścić buty, tym nie wyczyszczę, ale są galerie. Jeden wstępnie wyczyszczony. Spotkałem panią, która tutaj czyści i przypomniało mi się, że w niektórych galeriach są właśnie takie specjalne maszyny do czyszczenia butów. Oczywiście chyba nie takich, bo to jest nubuk, tak? Co to jest za materiał? Sam nie wiem. Taki zamsz, więc nie bardzo... No dobra, nieważne, wyczyściłem chusteczkami, po prostu. Już sobie poradziłem z tym problemem. A teraz czas na jedzenie. dwadzieścia lat, tak, dwadzieścia lat temu tak jadłem. Kurczaka i z sokiem pomarańczowym. Tutaj spojrzałem. Teraz będzie ważny temat, może poprawmy. Okej, działa. Porozmawiajmy sobie troszeczkę o moim zarabianiu. Ale nie zarabianiu w prawdziwych złotych monetach, tylko food, czy FIFA points, czy food? Food points? Dobra, nieważne. Gram w FIFA. Natomiast musisz wiedzieć, że gram i zarabiam, albo też tracę. FIFA jest podzielona jakby na dwie części. Jedną grywalną, a drugą, gdzie można sprzedawać i handlować. Tak pobieżnie bardzo, bo tam tych wątków jest bardzo, bardzo dużo, kariera i tak dalej. I ja mocno, od dwóch miesięcy, mocno wszedłem, tak od ferii, w, i w granie, i w handlowanie. Za dużo czasu. Powiem tobie szczerze, światło by się przydało. Tego mi brakuje. Za dużo czasu spędzam nad Fifą. Ojej, ale daję po, po, po oczach. Ale daję po oczach. Za dużo czasu spędzam na Fifie i to, to jest minus. I na graniu, i na handlowaniu. Bo, ale natomiast wciągnąłem się bardzo w handlowanie, bo tam kupuję, sprzedajesz na różne sposoby. Były momenty takie, że traciłem pieniądze. Później zacząłem dużo zarabiać. Pamiętasz, nie wiem czy pamiętasz, dwa tygodnie temu była taka sytuacja, gdzie bardzo tanio kupiłem zawodnika. Po prostu mi się trafiło. A Marcel, Marcela zachowanie było takie, że po prostu współczuł tej osobie, która, która straciła jakby, bo karta kosztowała gracz jeden, sterling dokładnie, trzysta czterdzieści tysięcy, ja go kupiłem za czterdzieści, poprzez to, że on się pomylił. I uwierz mi, ja wcześniej też straciłem sto tysięcy, później też sto tysięcy na karcie. I jak, Marc- jak widziałem tą minę Marcela, to ja sobie cały czas myślałem, żeby karma nie wróciła. Żeby nie było takiej sytuacji, że wróci do mnie ze zdwojoną mocą. Może nie wróciła ze zdwojoną mocą, ale wyobraź sobie, że tą kartę, którą zyskałem tanio, ja ją sprzedałem.
Ale później chciałem kupić kolejnego zawodnika i się walnąłem o pięćdziesiąt tysięcy. Kupiłem ją zamia- zamiast dwieście pięćdziesiąt, pomyliło mi się, że yy, powinienem kupić ją za dwieście pięćdziesiąt, a kupiłem ją za trzysta pięćdziesiąt. I wyobraź sobie jeszcze jedną rzecz. Jak ja sprzedawałem, próbowałem sprzedawać tą kartę przez te dwa tygodnie, cały czas wklepywałem dane i ci mówię, żeby karma, żeby to do mnie nie wróciło. I bacznie patrzyłem, czy dobrze wpisuję cyfry, bo mówię, ta karta ją łatwo zyskałem, ale przez nią mogę dużo stracić. I sprzedałem. Wszystko było okej, ale pieniądze, które zarobiłem na tej karcie, po prostu źle trafiłem. <laughs> Wyobrażasz to sobie? Po prostu łatwo przyszło, troszeczkę na szczęście straciłem, ale... A tak uważałem, tak uważałem, żeby właśnie ta karma do mnie nie wróciła, jednak wróciło. Nie wiem, czy to jest karma, no może przesadzam, dobra, okej. Przyszedłem pod szkołę, odprowadziłem Miłosza do szkoły, więc może... E, nie, przyprowadziłem Miłosza do szkoły, więc może Marcela odprowadzę. Zaraz będzie przerwa i chyba o tej godzinie wychodzi, nie jestem pewien. Słuchaj, wsiąkłem. Za bardzo, FIFA, przyznaję. <laughs> Cześć. Bardzo mnie... Bardzo się, bardzo się wciągnąłem w kupowanie. W ogóle chciałem poznać sam mechanizm kupowania i zarabiania w FIFA, bo widzisz, bo żeby ewentualnie pozyskać dobrego zawodnika, to musisz y, wydawać pieniądze. I Marcela odebrałem ze szkoły. Marcel, powiedz mi jedną rzecz.
Mhm.
Siedziałem na ławce sobie i poprosiłem, dużo osób wychodziło.
Mhm. No.
I poprosiłem ciebie o to, żebyś mi dał buziaka.
No.
Dlaczego to zrobiłeś? Nie wstydził.
Jesteś moim tatą.
A nie wstydziłeś się?
Nie. Rodzina to rodzina.
Znaczy dla mnie to jest genialne, wiesz o co chodzi? Tylko myślałem, że będziesz się wstydził.
Nie.
No ja to chyba bym się kiedyś wstydził. Oczywiście uważam to za złe, to co mówiłem wcześniej. Ale zobacz, siedziałem na ławce i Marcel podszedł do mnie. Ja mówię, dasz buziaczka? No i on wziął, przytulił się do mnie i wiesz, dał mi buziaka. Wow, dla mnie bomba. A na pewno się pojawią komentarze tacy, że ja coś tam nie wiem. Czy lizusi, czy cieniaki, <laughs> coś takiego. Ja w ogóle zupełnie tak nie, tego nie odbieram. Zupełnie. Powiedz mi teraz tak, w co ja gram? O, w co, czy jestem uzależniony od FIFA? Jak ty to oceniasz?
Tak i nie.
Bo teraz mniej gram już?
Wcześniej to bardzo, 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 bardzo.
No.
A teraz to mm, tylko na telefonie jakieś karty zobaczyć. I tak to może jeden, dwa meczyki.
Że już tak dużo nie gram. Wiem, już idziemy szybko, Marcelowi pić się chce. To jest prawda, że gram, chcę w ogóle grać mało w weekendy, a ewentualnie jak coś, to właśnie sobie handlować. O, czekałem na niego, czekałem na ciebie, to... Marcel, ty, mówiłem o tobie. Pamiętasz tą kartę Sterlinga?
dziewięćdziesiąt trzy? dziewięćdziesiąt?
Yy, co ją tanio kupiłem.
No.
Pamiętasz? I sprzedałem ją za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. I wyobraź sobie, że te pieniądze, które pomyliłem się i kupiłem Sterlinga o sto tysięcy za dużo. Dobrze, teraz jak wygląda sytuacja z remontem? Mianowicie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest skończone. Dzisiaj jeszcze, jeszcze dzisiaj pomaluję, zagruntuję sobie sufit. Po prostu takie, takie końcóweczki zostały, że po prostu takie mega, mega delikatne. Nawet był u mnie sąsiad i był zdziwiony, że tak równo położyłem. Myślał, że jakichś specjalistów tutaj <laughs> używałem, a to tylko ja. Specjalista Marcin, Bob budowniczy. Marcin budowniczy. Takie wiesz, no tutaj już tutaj nie ma, ale e, delikatne, dosłownie delikatne popraweczki. Musiałem wczoraj wieczorem jeszcze gdzieś tam, no zaraz znajdę. Przykładowo, przy kontaktach, ostatnie przetarcie. Tutaj nie wiem, czy będzie widać, o, widzisz, jakieś takie delikatne sprawy. Czy na przykład tutaj, ale to naprawdę takie delikatne przetarcie. No i w ogóle żałuję, że wcześniej, że wcześniej nie używałem tego odkurzacza, znaczy no nie tego, ale w ogóle takiego odkurzacza przemysłowego i tą żyrafę do tarcia ściany. Trudno, późno, ale lepiej późno niż wcale. Jeżeli nie wiesz, o co chodziło, jaką miałem depresję, naprawdę. <laughs> Byłem poirytowany. Ręka mnie boli nadal, to już mówiłem na sił- mówiłem tobie na siłowni, czy to komuś opowiadałem? Nie, to kumplowi w szatni opowiadałem, jak mnie po prostu ręka, ręka boli, a może tobie też, jak trzymałem od właśnie od tego odtarcia pacą. <laughs> Ale już, uff, już prawie koniec. Mówię prawie koniec, bo chodzi o to, że generalnie możemy y, już chodzić i poruszać się po, po mieszkaniu. Prawie swobodnie. No widzisz, i takie ostatnie szlify gąbeczką, o. Zaraz sobie podłączę, tylko teraz nie dam rady, ale chyba że Marcel albo Miłosz, jak zaraz przyjdzie ze szkoły i mi pomoże. Odkurzacz i żeby leciało prosto do odkurzacza. Teraz jeszcze tutaj pędzlem gruntuję ściany, po to, żeby zaraz przejść do, do malowania. I słuchaj, pod kurzem... O, o, oleje się za dużo. Wi z dziurki, po, nie wiem, czy to będzie widać, ale są dziurki, delikatne. Po prostu był kurz i ja wcześniej tego, tego nie widziałem. Dopiero teraz się to pojawiło. No i, i trudno. Odpuszczam. No i dobrze, pomalowałem gruntem, zagr- zagr- zagruntowane. Grunt służy do tego, żeby przygotować warstwę ściany do malowania, bo teraz ona jest sypka, po gładzi, więc ona musi być odpowiednio przygotowana. Ale jeszcze sobie przypomniałem i dzisiaj chciałem pomalować, ale raczej nie pomaluję. Teraz schnie sufit. Jest jeszcze coś takiego jak akryl. Akurat taki wziąłem, akryl, jeszcze nie, jeszcze go nie używałem pierwszy raz. Akryl posłuży w narożnikach do wypełniania, żeby narożniki były bardzo ładne. Więc jeszcze zapomniałem właśnie o tym akrylu, ale Siema. Elo. Ale pomyślałem sobie jeszcze jednej ważnej, ciekawej rzeczy. Czasami mi w pomysły wpadają, jak coś robię. Czasami. I wiesz, o czym pomyślałem sobie? Bo mógłbym bardzo dużo mówić. W ogóle chciałbym powiedzieć również o tym, żeby ostrzec młode osoby przed kupowaniem w FIFA tych FIFA pointów. Pointsów, bo naprawdę moż-, według mnie to jest taki lekki hazard. Nie, niektóre kraje chcą uznać właśnie te, te zakupy jako, jako hazard. I mógłbym dużo opowiadać na ten temat. I właśnie sobie pomyślałem, wiesz, o czym Milo sobie pomyślałem?
Nie, ale idę, mamy gdzieś tam.
A, torby gdzie znieść, dobra. Że, wiesz, o czym pomyślałem sobie? Że ten dzisiejszy vlog, o dzisiejszym vlogu, że mógłbym zrobić live'a, bo chcę wyjść z tego świata wirtualnego i, i więcej pracować. Dobra, idź, schodź. I więcej, więcej działać. I teraz sobie pomyślałem o tym, żeby widzowie mnie wyciągnęli, to ja zrobię live'a. Posłuchaj, jutro na kanale, dzisiaj jest wtorek, więc jutro w środę po osiemnastej trzydzieści zrobię na kanale Mazur na żywo, kanał Mazur na żywo, właśnie tam zrobię live'a nawiązującego do tego vloga. Czyli chciałbym, że ktoś tam będzie miał pytania, albo wątpliwości, albo uwagi wobec mnie, albo coś podpowiedzieć, to z-, chciałbym na przykład takie pół godziny, czterdzieści minut na kanale Mazur na żywo, jeszcze na, nie na tym głównym. Chciałbym zobaczyć i wyczaić, jak to będzie, czy to będzie dobry pomysł, czy też nie, ale chciałbym omawiać danego tego vloga i ewentualne, no właśnie, wszystko to, co się dzieje w danym vlogu i temat, który jest, jak, jak jest ważny jakiś temat, to żeby go omówić gdzieś tam w jakiś sposób może i dogłębniej. Tak mi się wydaje, więc zapraszam po osiemnastej trzydzieści jutro, czyli w środę. I to wszystko na dzisiaj. Żegnam i dziękuję za oglądanie. Jeżeli Ci się spodobało, to zostaw lajka i widzimy się następnego razu. Cześć! Ale jak ja to mówię, tak cześć. Jeszcze powinien mieć tego, tygrysa przebranie i cześć. Wow. A dzisiaj mi chłopaki mówili, że, że ze mną coś nie tak. Ja mówię, no przecież mama cały czas tak mówi.